I to jest najbardziej satysfakcjonujące, kiedy wiem, że ktoś, kto nie słyszał o tym, co robię, dowiedział się gdzieś tam kiedyś i nawiązał ze mną kontakt. I chce czytać, chce iść dalej i patrzeć, czego się jeszcze może o
Mi się podoba.
A jeszcze
dzielnicy dowiedzieć.
Mhm.
specyficznie czytelnicy, których ja po-, też poznaję, to, to dziennikarze, którzy kiedy, kiedy, kiedy coś wstawiam i nagle po prostu odzywają się dziennikarze, żeby jakby pociągnąć temat, dowiedzieć się coś więcej, bo tak naprawdę właśnie jest to dla nich jakieś już pierwsze źródło informacji na dany temat.
A, no to jest osobna sprawa, że właśnie... <laughs> Tak. Właśnie taką rolę też pełnią oprócz te, te portale dzielnicowe, oprócz tego, że informują i, i stanowią takie forum wymiany myśli, poglądów, porad dla, dla mieszkańców danej dzielnicy, to, to jest dla nas, dla nas dziennikarzy niewyczerpane źródło
Cieszę się.
My chyba za,
<laughs>
informacji.
za was lekcje odrabiamy często.
No.
<laughs> O proszę. <laughs> No na przykład, tak, bo no rzeczywiście trudno jest po prostu nam cały, cały Gdańsk ogarnąć. No tutaj mamy podwykonawców.
Dokładnie.
Podwykonawcy, dokładnie.
<laughs> Tak.
Więc cieszymy się, jak jesteśmy cytowani przynajmniej.
Tak.
Oczywiście zawsze jest podane źródło.
<laughs> No, no, nie.
Mi się podoba właśnie a propos tej historii, jak y, piszecie mm, właśnie w taki sposób, że nie jest przedstawiana jako coś, co było, skończyło się i jest tam gdzieś głęboko pogrzebane, tylko że y, trwa. Znaczy pokazujecie tą kontynuację. Y, dzisiaj właśnie przeczytałam, nie wiem, to może nie był jakiś taki ostatni twój wpis, ale na temat sieciowych kawiarni we Wrzeszczu, że to, co teraz się dzieje, to na przykład Starbucksy, czy nie wiem, na Długiej też jest, akurat w Gdańsku, a zapomniałam, jak się nazywa ta kawiarnia.
Mhm. Nie róbmy reklamy.
Też, no nie róbmy reklamy właśnie. To nie jest żadna nowość, prawda, że przed wojną
To już było, no.
Może w odrobinę innej formie, ale było, tak.
też, ale, ale, ale były i to no dla mnie sam, dla, dla, nawet dla kogoś, kto tak średnio jest zainteresowany historią, to bardzo fajna, fajna informacja, taka codzienność, która y, niewiele się tak naprawdę różniła, nie?
Znaczy, pisząc, pisząc i tam zbierając informacje na ten temat z premedytacją właśnie myślałem, że to zaskoczy czy zaciekawi też osoby niezainteresowane tak naprawdę mocno tematem, bo każdy z nas chodzi do kawiarni i przepłaca za latę, tak?
Może. <laughs> Mhm.
Płaci trzy razy więcej niż ono jest warte, bo to jest po prostu przyjemny sposób na spędzenie chwili. E, więc ten wpis automatycznie gdzieś tam przyciąga ludzi i o to chodziło i widzę, że udało się.
Tak.
<laughs>
Ja jeszcze chciałam was zapytać, bo y, wspominałeś na przykład o tej akcji z czołgiem. Ty, Jarek, też takie masz wpisy interwencyjne, na przykład o, o gadaniu.
Znaczy zaczynam miewać ostatnio, jakoś tak budzi się we mnie potrzeba pisania, że coś jest nie tak.
Tak. Właśnie. Mhm. I gdybyście tak mieli y, powiedzieć o takich najbardziej może mm, udanych interwencjach, że, że właśnie niekoniecznie, znaczy Jarek to sam chyba piszesz, nie? Tylko y, z swojego bloga, bo u ciebie ludzie też się zgłaszają, zdarza się, że coś piszą, ale y, Coś, był problem, dzięki nagłośnieniu, jakiemuś drążeniu udało się y, pozytywnie załatwić.
Mhm. Znaczy nie ukrywam, że po to też e, powstała strona.
Mhm. No to przykłady takich, takich interwencji.
E, tak naprawdę właśnie po to, żeby był jakiś taki oręż dla zwykłych ludzi, gdzieś, gdzie rzeczywiście ciężko jest sięgnąć do jakiegoś dużego medium, bo nie musi być to wcale interesujące dla...
Mhm. Pokasujemy maile.
E, no, mogą zaginąć, no, a, a ludzie mają problemy z, z różnymi jakimiś instytucjami czy coś, czasami coś trzeba załatwić, stoi jakiś śmietnik trzy miesiące, tak nieopróżniany, czy coś w tym rodzaju.
<laughs> Jeszcze to nie. Żartuję. <laughs> Tak. Albo brakuje śmietnika.
Gdzieś tam zawsze powtarzam, że, że przejąłem taką myśl, która jest świetna i uniwersalna pod tym względem Jacka Kuronia, który mówi, że nie palcie komitetów, zakładajcie własne. I, i stwierdziłem, że właśnie trzeba mieć też taką stronę, miejsce, które będzie wyrażało w jakiś sposób, nagłaśniało jakieś tam problemy konkretne.
Mhm.
No czołg jest takim do, dobrym porównaniem, takim najświeższym rzeczywiście, ale tak jak myślę, że to była Rada Dzielnicy, sprawa nagłośnienia tego parku, że to się nie udało tak zamieść pod dywan i, i wreszcie się to rozwiązało jakby pozytywnie mimo wszystko dla miasta.
Mhm. No, w sumie zajezdnia też. To,
No zajezdnia jest jeszcze niezałatwionym problemem.
no, znaczy nie jest załatwiona, ale myślę, że wiesz, gdybyśmy nie
No.
Boisko po Niemcach.
pisali.
Ale nie została skreślona z ewidencji zabytków.
O, mimo
To jest sukces sam w
No,
wniosku.
sobie.
To było
Tak.
to prawda, bo tutaj też jakby mieszkańcy się opowiedzieli dosyć dużo, była akcja prowadzona też zbierania podpisów nagłaśniana przez nas, więc jakby to rzeczywiście poszło taką tyralierą tak naprawdę, żeby obronić ten, ten zabytek i jakby minister się przychylił do tego.
Mhm.
Mimo tego, że on jest bez dachu, spalony, prawie że rozpadają się fundamenty, dalej minister stoi na stanowisku, że trzeba o to dbać i właściciel powinien go zabezpieczać.
Tak.
Więc to jest jakiś sukces, no bo to jeśli rzeczywiście pozwolimy na rozbiórkę tego, to tak naprawdę możemy, nie mamy pewności, czy za chwilę nie będzie rozebrana ta kamienica, czy, czy katedra, dokładnie, no, jak, bo jak się właściciel uprze, dokładnie, modernizować.
Powinien. Albo katedra. <laughs> Jak już jest. No, na przykład. Jarek, o twoje sukcesy interwencyjne.
E, sukcesu żadnych nie mam, bo jeszcze nie interweniowałem. Tak jak powiedziałeś, dopiero gdzieś tam zacząłem myśleć w tym kierunku. Teraz próbuję między innymi ciebie zainteresować Gedanią i tym, co się dzieje przy, e, na terenie, e, dawnym terenie Gedanii.
Dlaczego? Dlaczego to gadaniu warto się zainteresować?
No bo to jest e, z prostych powodów, no to jest takie miejsce, w którym właściwie e, taka wrażliwa historia działa się.
Mój tata wiedział. Oburzył się, że nie wiedziałam w ogóle, co się tam działo.
No widzisz.
No.
E, właśnie, e, miejsce, gdzie działa się jakaś taka, może wrażliwa część naszej historii gdańskiej, polsko-gdańskiej, polsko-gdańsko-niemieckiej. E, ja z jednej strony rozumiem, że idzie nowe i trzeba e, pewne rzeczy rozbierać, stawiać nowe w tym miejscu i tutaj nie mam z tym żadnego problemu. Chodzi o sposób, w jaki to się dzieje, tak? Czyli to bardziej, e, bardziej przypomina to dewastację niż rozbiórkę, tak?
Czyli stary stadion jest roz-, rozbierany. To nie. Mhm.
I też na przykład mnie zastanawia, co stało się z tablicą pamiątkową, która w jakiś sposób honorowała oso- działaczy i piłkarzy przedwojennej Gedanii, którzy zginęli w obozach koncentracyjnych.
Po weekendzie się tym zajmuję.
Zostało, zostało to zdemontowane, nie ma informacji, czy to jest w konserwacji, czy to jest gdzieś na złomie w skupie już przez kogoś zagospodarowane.
Mhm.
Więc to gdzieś tam mi się taki nerw włączył w środku, że jednak to jest chyba coś nie tak. No i może uda mi się zainteresować rzeczywiście te media. Natomiast mimo, że jakby to nie był mój um, Plan, żeby w tym kierunku pójść, czuję, że to chyba jest też dobry pomysł, żeby zacząć. Natomiast z przeszłych moich doświadczeń, jeszcze ze strony internetowej, to rzeczywiście widać było taką potrzebę. Ludzie czasami pisali do, do nas, na naszą skrzynkę kontaktową, mówię o stronie Dolny Wrzeszcz i projekt Dolny Wrzeszcz wcześniej, z taką prośbą, prosimy o interwencję, bo na przykład gmina nam czegoś nie chce z tym, w tym budynku zrobić, czy nie pozwala nam wykupić, czy coś na tej zasadzie.
Mhm. Tak.
Czyli jakby coś zupełnie, co nie było z, z, z pola naszego zainteresowania, tak? To nie jest nasza działalność i my nie mamy narzędzi, ani też środków perswazji.
Ale widząc, że jest Wrzeszcz.
Ale widząc, że jest platforma, że jest Wrzeszcz, że komuś się chce coś pisać o historii, to a nuż to pomoże.
Mhm.
I, i ludzie próbowali, ludzie próbowali, tak.
I to jest świetne, nie? Że lu-, że, że to jest, myślę, też taka, e, taki syndrom też czasów, że, że ludziom zaczyna zależeć też na, na takich właśnie małych okolicach, swoich własnych okolicach, dzielnicach, że, że kiedyś mógł tam śmietnik straszyć latami, a, a teraz już nam przeszkadza, nie?
Mhm. Mhm. Dokładnie.
Czy, czy jakaś nielegalnie wisząca reklama, czy po prostu, nie wiem, chaszcze, śmieci.
No to jest cała moja nadzieja tak naprawdę, że wreszcie ludzie wyjdą ze swoich mieszkań i przestaną się interesować tylko tym, żeby mieć piękne, duże, przejrzyste okno bez podziałów, tylko że zaczną dostrzegać ten dom z drugiej strony, czyli od zewnątrz, a i zaczną dostrzegać w ogóle całe też otoczenie, zaczną o nie dbać, że, że no, no.
Dostrzegają, wiesz, to to, że powstają te portale, to, to świadczy o tym, że dostrzegają, że są właśnie...
To jest proces, ale mam nadzieję, mam nadzieję, że właśnie tego typu działania, tego typu portale, tego typu uwrażliwianie będzie pomagać.
Mhm. No właśnie, jak sądzicie, jaka jest przyszłość takich portali i, i, i blogów? Czy po prostu skasujecie w ogóle prasę?
Hmm.
<laughs> Czy tak jak zresztą w tą stronę druku, druk idzie, czy...
Ciężko powiedzieć teraz tak naprawdę. Z jednej strony to może być sobie tak trwać w tej formie, jaka jest i być jakimś takim bezpiecznym wentylem, tak? Bo prasa czy media tradycyjne nie mają tej, tego, tego elementu interakcji, tak? Kupuję gazetę.
No, nasze strony internetowe jak najbardziej już mają.
No właśnie, i w tym momencie jednak to jest taki wentyl, ludzie sobie mogą popisać, mogą sobie pokomentować, lubić bądź nie lubić, tak?
Mhm. Tak.
I to jest istotne dla nich. Natomiast czy to na zawsze, czy też kiedykolwiek wyprze prasę, czy taki tradycyjny sposób przedstawiania informacji i pisania o mieście, to, to ja jestem tutaj, byłbym ostrożny w takich
A właśnie obserwujecie na przykład
Hmm.
sądach.
blogi, tego typu blogi, portale w innych miastach, w innych krajach?
Ja szczerze powiedziawszy nie mam czasu.
Czy <laughs> tyle się dzieje przecież, nie?
<laughs>
W Oliwie i ten...
No, ciężko dokładnie. Ogarnąć nawet to, co w Gdańsku się dzieje.
Jakieś... No właśnie, też o to was już też chciałam zapytać o to, czy, czy twórcy tych gdańskich portali tworzą jakieś środowisko, wymieniają się doświadczeniami, nie wiem, ktoś powiedzmy dopiero zaczyna, tak? Może na przykład w Śródmieściu po tym spotkaniu też ruszy y, portal y, dzielnicowy, ale na przykład ktoś ma taką, taką ochotę, chę-, chciałby bardzo to prowadzić, ale nie wie, od czego zacząć. Myślicie, że to byłoby fajne, gdyby y, tych y, portali przybywało, jakieś takie środowisko może by się wytworzyło.
Znaczy mi się wydaje, że takie środowisko trochę istnieje, może niekoniecznie wszyscy się znają tak dobrze i spotykają regularnie, ale przy różnych gdańskich imprezach jednak te twarze się pojawiają, które właśnie osoby, które stoją za tymi portalami, czy blogami, czy stronami internetowymi, więc gdzieś tam jakaś między nami komunikacja mniejsza bądź większa jest.
Czy... Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o tworzenie nowych.
Może współpraca byłaby czymś dobrym, że na przykład wtedy...
Tylko to jest takie dosyć niesforne środowisko, jeżeli chodzi o
Aha.
Mhm.
robienie czegoś jednym wspólnym frontem. Każdy jednak ma trochę inne podejście.
Kilka dzielnic razem, wiesz, o coś walczy, nie? Na przykład o budżet obywatelski albo, albo no nie wiem, o zachowanie jakiejś zieleni, która bywa wycinana czasem kompletnie w niezrozumiały sposób.
Mhm. Znaczy wydaje mi się, że no byłoby to do zrobienia, natomiast y, czy, czy takie próby centralizowania czegokolwiek i skupiania i, i, i takiego właśnie...
Mhm. Nie, nie, nie myślę o centralizacji. Myślę o takim, takich wy- wydarzeniach, wydarzeniowo po prostu czasem warto pójść razem.
Mhm. Czyli na jedną okoliczność, tak, jakąś ławą i rozejść się.
Tak, na przykład. No, tak jak było, jak internauci właśnie z, z akta walczyli. No, więc to już duże porównanie, ale...
Nie, to, to, to się dzieje. Na przykład jakby na tym polu gdzieś tam takich dzielnicowych portali, to, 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 to się daje zauważyć, bo często sam na przykład pożyczamy sobie teksty w jakiś sposób, czy, czy z części korzystamy, czy, czy ze zdjęć, czy, czy nawet właśnie z samej informacji jakiejś tam, żeby coś zrobić, to to jakby już gdzieś tam, ja na przykład z Osową mam taki kontakt, czasami z Wrzeszczem też właśnie, z Wrzeszcz Info.
Aha. Mhm. Tak, oni dużo robią.
No to jest jakby na, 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 na poziomie jakby personalnym, po prostu między, znamy się po prostu wszyscy jeszcze też z innych jakichś tam pol działania, nie, nie tylko portalowych.
A są jakieś te konflikty? <laughs> Tego portalu nie lubimy.
Myślałem, że powiesz love story. <laughs>
Nie no, no, na przykład Osowa jest taką dzielnicą, gdzie są chyba trzy albo cztery już portale, portale informujące o, o dzielnicy i tam jest już zażarta konkurencja.
<laughs> Tego... O proszę.
I, i, i sam taki momentami miałem dylemat, bo akurat znam dwoje prowadzących dwa portale i nie wiem czasami, jak się zachowywać wobec tego, tak?
Mhm.
Komu pomagać, komu coś poinformować, z kim się podzielić tekstem, czy czymś tak naprawdę. Oba są jakby moimi serwisami par- partnerskimi, natomiast u nich są, na ich, na ich terenie są one konkurencyjne, a, i to w stopniu takim dosyć zaawansowanym, bo chodzi o pieniądze po prostu, bo to są już portale, które gdzieś tam sprzedają reklamy.
Skonfliktowane są? A no właśnie, wró- czyli wróciliśmy do pieniędzy.
Mm.
Czy na takiej działalności można zarobić w tym momencie?
Można, ale trudno. <laughs> Chyba że się nazywa, ma się no, nazwisko Tusk <laughs> na przykład i pisze o, o tak, dokładnie.
<laughs> I piszę o tym, co zjadłeś na śniadanie.
Natomiast tutaj rzeczywiście to trzeba poprzeć bardzo dużą ilością pracy i czasu, a czas to pieniądz niestety, więc no,
Koło się zamyka.
Czyli na reklamach, tak?
koło się zamyka tak naprawdę.
Na umieszczaniu reklam.
No tak, tylko żeby ten serwis rzeczywiście przynosił reklamy, no to musi być mocno oglądalny, tak? A żeby był mocno oglądalny, no to musi być ciekawa treść, bardzo cały czas update'owana.
Ciekawa treść. I też interesująca dla
Ciekawa lub sensacyjna właśnie.
No, no.
Mhm.
szerokiego grona, nie? Bo...
A na to trzeba mieć po prostu czas. To, to jest ten jakby podstawowy problem, tak?
Albo może to też jest kwestia tego, że to są jednak, no ponieważ portale dotyczą kon- konkretnych poszczególnych dzielnic, to mogą być, no nie mogą jakby z natury być tak masowe jak, nie wiem, ogólnopolski jakiś, yy, prawda, portal, czy...
No. No, to, to prawda, no, dokładnie, ale sam gdzieś tam na przykład na rynku oliwskim widzę, no, widać kryzys na przykład. To rzeczywiście e, Nawet drobne sumy są problemem, okazuje się, dla jakichś lokalnych firm, a uważam, że to byłoby idealne medium właśnie, nie wiem, dla, dla jak rozmawialiśmy kiedyś, do, dla rzeźnika, tak?
Mhm.
Za rogiem tak naprawdę, no bo czemu nie?
No właśnie.
No bo tak naprawdę wydaje mi się, że tak jest taka strona, przynajmniej tak jak moja.
A wtedy nie, nie miałbyś poczucia, że tracisz jakąś niezależność, że mm, wiesz, robisz wszystko, żeby ta klikalność wzrosła, żeby reklamy się sprzedawały?
Ja nie, nie, no jakby nie mam z tym zupełnie problemu, od dwudziestu lat pracuję w mediach czy w kolejnych stacjach radiowych i wiem, na czym to polega, tak, że no, żeby, jeśli nie pracuję w radiu publicznym, które jest utrzymywane z abonamentu częściowo, czy z podatków, no to to radio musi na siebie zarobić czymś, tak, czyli tą reklamą, tak, tak samo prasa, bezpłatna na przykład, tak, a de facto właśnie te portale, no to to jest prasa bezpłatna, można to porównać do tego, bo, bo, bo nie mamy tutaj abonamentu żadnego płatnego, zamkniętych stron.
Czy... Każda.
No tak naprawdę sami obaj, każdy praktycznie bloger no ponosi koszta dodatkowe za, za domenę, za serwer, im więcej ma tam treści, zdjęć, tym jest ten serwer cięższy, droższy.
Mhm. Czyli misja jednak, je-, jest to misja.
E, trochę misja, trochę się do, do tego się mocno dokłada, tak? Więc jest to darmowa gazeta. Gdzieś tam mam nadzieję, że tak naprawdę gazetę wyprze kiedyś w przyszłości, bo tak chyba w tym kierunku to, to zmierza.
Tak, generalnie w cyfryzację idziemy.
Mhm, mhm.
A na przykład, y, nie wiem, czy, czy byłyby takie tematy, mimo że dotyczące Wrzesza lub Oliwy, to są takie sfery, których byście nie ruszyli, bo na przykład, no nie wiem, wydają, mogą być zbyt takie tandetne lub po prostu takie celebryckie, nie, nie wiem, no po prostu...
Ja bym na ja bym nigdy nie chciał pisać, odnosić się do jakichś spraw takich mikropolitycznych. To jest coś, co jakby zupełnie mnie nie interesuje.
Aha.
Jakieś takie rzeczy bardziej dotyczące e, społeczności, tak, ale takie jakieś takie międzyludzkie, e, drobne, tak.
Mhm. I jako bloger masz właśnie tą możliwość wyboru, bo to jest two-, twój blog, nie musisz.
Tak, i nie muszę o tym pisać, dokładnie. Ja mogę po prostu udawać, że tego nie widziałem, albo nie mam na ten temat żadnego zdania i to jest ten komfort.
Mhm. To jest świetne.
Ja w ogóle nic nie muszę jako bloger.
Mhm.
Ja sobie po prostu
Mhm.
To prawda.
mogę pisać, jak mam ochotę, e, cokolwiek.
Tomek, coś musisz?
No ja u siebie nie, no nie muszę przestrzegać prawo, bo jakby tutaj już poszedłem dalej. Nastraszony zresztą przez państwo polskie, swego czasu była taka nagonka na jakiegoś właściciela strony internetowej w Bytowie, którego oskarżono, że jest odpowiedzialny za wpisy forowiczów.